31 maja, 1 czerwca. A więc już są te wybory, a ja siedzę w domu i ani mi się śni wychodzić. Ogromna heca, bo prasa, opisując dokładnie cały akt wyborczy, gdzie stoi urna, jakie trzeba mieć legitymacje, jak będzie udekorowany lokal, jakiego koloru kartki otrzyma każdy wyborca, ani słowa nie pisze o tym, co ma wyborca z tymi kartkami robić, czy kogoś skreślać, czy nie. Zabawne, oni do tego przywiązują jakąś wagę. Podobnie jak Wolna Europa, która ogromnie nawołuje do skreśleń. A przecież to nic nie da. Zresztą ludzie nie będą skreślać, są skołowani i przestraszeni. A swoją drogą śmiesznie by było, gdyby na przykład Gomułka dostał najmniej głosów. Ale jednak partia nasza czegoś się boi. Na ulicach masę milicji, hi hi. Mam nowe wydanie książki Hans Jakoba Stelle Nachbar Polen. Autor, wieloletni korespondent zachodnio-niemiecki w Polsce, niegdyś mój protektor na terenie Niemiec, napisał przedmowę do mojej niemieckiej książki. To skrajny pragmatysta i realista. Gorzko mi nawet wyrzuca, że odszedłem od tej postawy, aby się bawić w zadąsane gesty. Cytuję zresztą moje powiedzenie o ciemniakach. Rozsądny ten Szkop nie rozumie jednak dwóch rzeczy. A. Że w polityce racjonalizm i pragmatyzm nie wystarczą, czego dowodem choćby degrengolada polityczna Stommy i jego grupy. B. Że w marksizmie w ogóle racjonalizm jest na nic, bo tu chodzi o pewnego typu świecką religię, tego zresztą nie rozumie i Paweł, choć był przecież w partii. Również wszelkie elity polityczne w komunizmie są zupełnie inne niż na Zachodzie. Ważny tu jest podział na autentyczne szare eminencje i na pokazowych figurantów. Takim figurantem bez znaczenia, czysto deklaracyjnym, był na przykład Rapacki. A tu Stelle traktuje jego i jego plan ze śmiertelną powagą, jakby to był zachodni polityk. Trudno jest temu solidnemu, gründlich Niemcowi zrozumieć to wszystko. Nic dziwnego, nam samym trudno. Niemniej książka jest ciekawa, najlepsza chyba, jaką za granicą o Polsce napisano. Zrozumiałe, facet siedział tu 5 lat, uwodząc zresztą ile wlezie, dosłownie, nasze dziewczyny. A w Czechach wszystko według planu. Jak przepowiedział R., sami się zjadają już bez pomocy z zewnątrz. Wylali teraz Schicka i Kriegla, uczestników 2000 słów samokrytyki, czyli pokajania, gonią jedna drugą. Mechanizm sowiecki, na pewien czas tam wyłączony, działa znów pełną parą i bez zgrzytów. Z bohaterów sierpnia całkiem wycofał się Smrkowski. Na boczny tor odsunięto Dubčeka.
Jeszcze się do niego dobiorą. Podobno wtedy w Moskwie był już skazany na śmierć. Natomiast Swoboda i Czernik idą z nową falą na całego, wraz z Husakiem, w imię patriotyzmu, rozsądku, racji stanu, socjalizmu, etc. Tak więc Czesi znów staną się Czechami. Skończył się piękny wzlot i piękny sen. Żyje dalej naród niewielki, ciężko bity przez historię, praktyczny i ostrożny. Dalej mówię, nie rozumie tego Sztele, że w krajach komunistycznych jako tako możliwy jest jeszcze indywidualny sprzeciw intelektualny, literacki, artystyczny. Polityczny natomiast musi być zdławiony. Dlatego właśnie przeszedłem od polityki do samotnego sobie pisania. Dziś wybory we Francji. Coraz więcej ludzi, nawet nasze głupki, rozumieją już, że chodzi o odrzucenie kupy megalomańskich bzdur, jakich narobił de Gaulle. Wielki człowiek w historii to rzecz niebezpieczna. Po wielkim szumie i huku, po szumie, po huku, po trudzie, okazuje się, że ci wielcy niewiele zrobili. Czasem pół kroczku naprzód, czasem zgoła w tył. Przykłady klasyczne: Roosevelt, Churchill, de Gaulle. Na ich tle okazać się z czasem może, że skromny handlarz szelek Truman był rozsądniejszy i nie krzycząc wiele zrobił w dziejach coś niecoś wcale ważnego. A więc wezmą dziedzictwo cisi, ciemni, mali ludzie. Z tego punktu widzenia może i nasz Gomułka wyjdzie wcale nie najgorzej. Przeczekiwać jak tylko długo się da, to czasem jedyna możliwa polityka. A więc ciemniaki to wcale nie epitet, może zgoła pochwała. Tylko żeby on w sprawach gospodarczych choć odrobinę więcej kapował, ten nieszczęsny, święty dyletant.